Widzieliście kiedyś kulig, który pędzi w trzysta albo może i czterysta koni i to mechanicznych? A tak właśnie jeździ rajdowy mistrz Polski Janusz Kulig. Podobno tę piosenkę śpiewają ci różni przyjaciele i zawodnicy, którzy są po twojej stronie, ze słowami takimi, które mają cię pobudzić do szybszej jazdy. Ty słyszysz w ogóle cokolwiek? Znaczy nie mówię teraz.
Staram się.
Starasz się. E, czyli co, jak brzmią te słowa, jakbyś mógł sam e, własną, e, że tak powiem, paszczą zacytować?
Własną paszczą mogę zacytować słowa tylko tej piosenki, przynajmniej w części, że pędzi, pędzi kulik, niczym błyskawica.
No. Tak jest. Tak jest.
Hej, porwali tą pannę prosto od Kmicica. Chyba tak.
To nie zupełnie tak było. To ja wam powiem, jak naprawdę jemu kibicują. To jest tak. Pędzi, pędzi kulik. Co tam jest dalej?
Niczym błyskawica.
Hej, minął Hołowczyca. Tam, tam, tam.
O.
Słuchajcie, no to nie żarty, naprawdę. Taki mam zestaw informacji. Nie wiedziałeś o tym, że ci tak śpiewają?
Nie, no akurat tą, tą w takiej wersji słyszę to po raz pierwszy.
Eee,
E, tak.
ktoś mnie tu próbuje zrobić w ten, no wiesz, to co kura znosi.
Myślę, że informatorzy byli źle poinformowani.
Słuchaj, to twój przyjaciel, więc tutaj nie mów mi takich rzeczy.
Który?
Rozumiem, że jesteś skromny, ale yy, w Kormoranie, jak wiadomo, Hołek był od czterech lat niepokonany, to jak udało ci się z nim wygrać? Tak szczerze, bez, wiesz, tej skromności, nie wiem.
Nie wiem.
<laughs>
Słuchaj, ja myślę, że to jest troszkę e, jakby wypadkowa tego, co, co robimy z Jarkiem od, od kilku lat. E, nikt w Polsce w tej chwili nie startuje dziesięć jedenaście razy w roku. Nie jeździ tak, tak dużej ilości rajdów, my to robimy.
Mhm.
Jeżdżę bardzo dużo kilometrów, mam, mam bardzo dobrą grupę sponsorską, która naprawdę nie szczędzi pieniędzy na to, abyśmy się rozwijali. Wyjeżdżam na, na treningi, na sesje treningowe do Finlandii. Miałem przyjemność jeżdżenia z większością e, tych najlepszych kierowców startujących w Mistrzostwach Świata. Ja myślę, że to jest taki moment, w którym potrafimy to wykorzystać i zbieramy, zbieramy plony tej pracy, szczególnie ostatnich dwóch lat.
Słuchaj, e, czy to Tommi Mäkinen jest tym drwalem i, i to jest ta jego dziwna taka historia?
Tak. Tak, tak, on jest...
On, on cię woził, tak?
Tak, woził mnie i przyznam, że były to e, no, jedne chyba z najbardziej dramatycznych dla mnie chwil, bo ja generalnie boję się jeździć na prawym fotelu.
Znaczy jako kierowca, jako ten, jako pasażer.
Panicznie, jako, jako pasażer, panicznie boję się usiąść na prawym fotelu, kiedy e, jeszcze w szczególności, kiedy to odbywa się właśnie samochodem rajdowym, kiedy wiem, że za chwileczkę będziemy skakać, będziemy jechać bardzo szybko i e, zdarzyło się nawet raz, że po jednej takiej przejażdżce, czy nawet w zasadzie w trakcie trwania takiej, to nie była przejażdżka, to był trening, to było spotkanie w Finlandii.
<laughs> Czyli tylko do siebie masz zaufanie, tak? Mhm.
No niestety musieliśmy się w połowie próby zatrzymać i zwymiotowałem.
Żartujesz.
Niestety.
Naprawdę? Ale to co takiego tam się, tam się stało?
Ale są potworne przeciążenia. Tak jak powiedziałem, jest bardzo, e, bardzo ciepło, a poza tym e, no, psychika. Ja byłem zdany na, na kogoś, dlatego jestem pełen podziwu. Naprawdę podziwiam, podziwiam e, pilotów, którzy siedzą z boku, mają te swoje notatki, potrafią to odczytać, a tam trzęsie jak cholera.
Mhm.
E, no i potrafią czasami wytrzymać w tym aucie i nie krzyczeć, bo ja podejrzewam, że krzyczałbym, kiedy samochód na przykład jedzie w poślizgu z prędkością stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i ten poślizg odbywa się w lesie i widać, jak ocieramy się tym tylnym błotnikiem o te drzewka. Jest to wrażenie bardzo duże. Kierowca oczywiście jest zajęty, kręci, hamuje, próbuje się ratować. Jak kot, rzuci się go na ziemię, stara się spaść na cztery łapy, natomiast pilot przygląda się czasami, ma ten ułamek sekundy, bo to trwa bardzo krótko, kiedy czeka, co się stanie. To jest niesamowite.
Mhm. Prawda to, że jest taki przesąd, że, znaczy przynajmniej, że ty go wyznajesz, że jak kobieta wsiądzie do samochodu, to jest, o, niedobrze?
Po stokroć tak.
A <laughs>
Przepraszam wszystkie panie, bardzo przepraszam, ale, ale taka jest i, i pan, panie powiedziałem, panie, panie.
panny, zwróćcie uwagę, wszystkie panny. Tak? A. Mhm.
I faktycznie przed, przed rajdami żadna, żadna kobieta nie wsiada. Czasami jest mi głupio, bo w naszej grupie sponsorskiej jest wiele kobiet również, które e, chciałyby się przejechać przed rajdem. Mamy testy, jest na to czas, a ja ciężko mi jest wytłumaczyć, że no jak kurczę, no tak, no my dajemy pieniądze, a ja was nie chcę przewieźć.
Chciałyby wygrzać fotelik.
No ale tak jest. Po prostu jest jakieś takie fatum.
Czyli co? Czyli jeżeli taka sponsorka się zbliża, to ty mówisz, no pani Elu, nie teraz.
Skąd wiesz, że pani Ela?
Słuchaj, jakby ci to powiedzieć, moja siostra. <laughs> Zmieńmy temat w takim razie. Przeklinasz za kierownicą?
A, rzadko, ale czasami zdarza się. I to zazwyczaj, w, zazwyczaj dzieje się to w samochodzie rajdowym.
I, i... Mhm.
Normalnie podczas ruchu ulicznego, dziwo, bardzo rzadko.
Mhm. A jak już tak jest taki rajd, to jakie jest takie słowo, którego używasz najczęściej?
Ja myślę, że no jest takie słowo.
Normalnie, prostytutka.
Zaczyna się na K, tak, i, i jest to to samo co prostytutka <laughs> dokładnie.
No, okej. Okay. A dlaczego samochód sportowy nie ma poduszek powietrznych?
E, dlatego, że jesteśmy zabezpieczeni sześciopunktowymi specjalnymi pasami bezpieczeństwa. Oczywiście siedzimy w specjalnych fotelach. Te pasy są tak mocno zaciągnięte, że nie ma możliwości wykonania praktycznie ciałem jakiegokolwiek ruchu, w związku z czym nie ma zagrożenia, że, że ciało może, może opa- opaść na kierownicę.
Mhm. Nawet
A poza tym podejrzewam, że te urządzenia wszystkie jeszcze dodatkowo coś ważą, a tutaj trzeba dążyć do, do tego, by samochód był jak najlżejszy.
liczyć każdy gram. A dlaczego podobno kierowcy rajdowi nie patrzą na prędkościomierz? Boją się, myślisz?
Nie, bo w większości samochodów rajdowych go po prostu nie ma. Dlatego, że tak <laughs> naprawdę istotne jest przyspieszenie samochodu, nie prędkość bezwzględna.
Mhm.
Czasami słyszę, no to ile wy jeździcie na tych rajdach, jaka to jest prędkość, wiesz, czy to jest dwieście pięćdziesiąt, trzysta?
A ty nie wiesz.
Nie, no tak szybko nie jeździmy.
Wiesz?
Oczywiście zdarzają się sytuacje, że, że podążamy w jakimś tam, na jakimś odcinku prostej około dwieście kilometrów na godzinę, ale to nie jest naprawdę najważniejsze. Najistotniejsze jest to, żeby samochód jak najszybciej odjechał z zakrętu.
Mhm.
Najważniejsze są, krótko mówiąc, przyspieszenia.
Mhm. E, wracając jeszcze na moment do Tomiego Mäkinena, e, pytanie jest taka, takie, jaka jest różnica między kierowcą fińskim i tym e, z reszty świata?
<laughs> To jest dowcip.
No właśnie.
To jest dowcip, więc polega ona na tym, że kierowca europejski na rajdzie Tysiąca Jezior, to jest taka bardzo ważna impreza w Finlandii, rajdowa i oczywiście jest to jeden z rajdów do Mistrzostw Świata, dojeżdżając do szczytu ściąga nogę z gazu, ponieważ za szczytem może być zakręt, a kierowca fiński dojeżdżając do szczytu dodaje gazu, ponieważ za szczytem może być prosta.
Mhm. Przed tegoroczną olimpiadą profesor Zbigniew Lew-Starowicz, mój ulubiony pan profesor, tłumaczył, że badania dowodzą, iż seks przed zawodami nie szkodzi. Wprawdzie zaraz po stosunku u mężczyzn spada poziom testosteronu, ale już po godzinie wraca do normy. Jakie są twoje doświadczenia z poziomem testosteronu przed zawodami?
Słuchaj, na rajdzie, na rajdzie zawsze jest bardzo wysoki, ponieważ treningi, treningi odbywają się, dokończę.
Tak, na rajdzie tak, ale...
Treningi odbywają się zazwyczaj już cztery pięć dni przed zawodami, więc jestem już poza domem.
Więc jesteś zdany sam na siebie, rozumiem.
Dokładnie.
A według twoich obserwacji e, szybka jazda podnieca kobiety? Mówiąc krótko, czy można na kierowcę rajdowego poderwać jakąś laskę?
Słuchaj, <clears throat> niektórzy koledzy mówią, że e, czasami zadaje się im pytanie, ile to auto wyciąga i mówią, że trzy na godzinę.
<laughs> Rozumiem, jest to jakaś odpowiedź. A teraz z drugiej strony, e, twój pilot sam obliczył, że w zeszłym roku spędziliście ze sobą ponad sto osiemdziesiąt dni. E, no właśnie, zresztą w wywiadach radiowych nawet, e, zarówno ty, jak i e, pan Baran, czyli twój pilot, właśnie mówią, że porównujecie swój związek do małżeństwa. E, jakie cechy dobrej żony według ciebie powinien posiadać e, pilot?
<laughs> Faktycznie spędzamy z Jarkiem mnóstwo czasu. Myślę, że w tym roku będzie, będzie tych dni jeszcze więcej. Hmm. Powinien mieć wszystkie te cechy, których nie ma żona. <laughs> Tak, absolutnie.
<laughs> Tak? To znaczy?
Nie, no przede wszystkim duża wyrozumiałość. Absolutnie.
<laughs> Słyszeliście, nie ma tych cech żona. To ciekawe.
Absolutnie duża, duża wyrozumiałość, bezgraniczne zaufanie, bo to jest związane jakby z tym, co robimy.
W dalszym ciągu żona tego nie ma, tak? Co da?
Eee, Ja myślę, że to powinien być taki człowiek też przy okazji bardzo e, swobodny. Nie można, jesteśmy narażeni ciągle na stres, a więc dobra, określę się rozrywkowy.
Aha, w taki sposób. Rozumiem. A rozrywkowy to znaczy taki, z którym można zawsze pogadać, nie, nie powinien za bardzo przypominać, rozumiem, takiego żołnierza pruskiej armii, tak?
Dokładnie. Dokładnie.
E, polski kierowca rajdowy, niekoniecznie nawet mistrz, no ale powiedzmy w miarę czołówka, jest w stanie z rajdów utrzymać rodzinę na dobrym poziomie materialnym?
Słuchaj, powiem, że nie narzekam, aczkolwiek uważam, że ile by się nie płaciło, to zawsze jest mało.
Mhm, no tak, jest takie uczucie, nie wiem zupełnie dlaczego. Szczególnie...
Po, podzielasz to? <laughs>
E, tak, szczerze mówiąc tak, niestety. Także może kończymy to nagranie, bo jak wiem, ile za to dostanę, to już mi się nie chce. <laughs> Kto jest wyżej ubezpieczony, kierowca czy samochód?
E, Nie, myślałem, że powiesz kierowca czy pilot, bo jeżeli chodzi o kierowcę i pilota, jesteśmy ubezpieczeni dokładnie tak samo, natomiast w naszym przypadku myślę, że auto jest ubezpieczone na wyższą kwotę niż ja.
Mhm. To znaczy na jaką? Nie wiesz?
Myślę, że na, na, na wartość tego samochodu.
Czyli około, ile to jest, pół miliona dolarów?
Czego?
Marek?
No niech zostanie przy tym, co powiedziałeś.
To znaczy ile? Dolarów?
No, około pół miliona dolarów.
Pół miliona dolarów. Mhm. No to taki samochód jest sporo wart, rozumiem. A powiedz mi, e, <laughs> e, czy to prawda, że zdarzają się nawet e, kradzieże samochodów podczas rajdu? Czyli mówiąc krótko, że giną samochody rajdowe?
Tak, tak, miały takie zdarzenia kilka razy miejsce. Ja myślę, że nawet Krzysiek miał taki, taki przypadek, Krzysiek Hołowczyc, że skradziono, co prawda nie na zawodach, ale skradziono jego samochód w Anglii, w Anglii.
Mhm.
Notabene znalazł się bodajże w witrynie wystawowej jakiegoś sklepu jubilerskiego. No, któryś z kierowców próbował, kierowców, nie wiem, złodziei próbował sforsować witrynę tym samochodem.
Żartujesz.
Udało się mu to, ale jestem pełen podziwu, jak on uruchomił ten samochód, ponieważ to jest bardzo skomplikowana procedura.
Tak? Dlaczego to nie ma zwykłego takiego zapłonu?
No nie, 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 nie. Trzeba wykonać minimum sześć czynności, żeby ten samochód uruchomić.
Mhm. Zdarza ci się, że czasami wsiadasz do samochodu po drinku?
Nie, nie, absolutnie nie.
Ale ja nie mówię, że kierując, tylko w ogóle.
A, w ogóle, no zdarza mi się nawet ostatnio po spotkaniu z, ze znajomymi żona mnie odwoziła.
Chodzi mi o to, czy... No. No właśnie, ale ponieważ ty mówisz, że panicznie się boisz siedzieć po stronie pasażera, masz do niej na tyle zaufania, żeby spokojnie to się odbywało, czy masz tendencję do pouczania w stylu, wiesz, ona tam jedzie, a ty ledwo co prawda widzisz, ale mówisz...
<laughs> Tak, wtedy już mi jest wszystko jedno.
<laughs> Słuchaj, w takim razie mm, dwa ostatnie pytania. Pierwsze jest takie, czy to prawda, że umiesz grać na trąbce?
Kiedyś umiałem, nie wiem, czy jeszcze teraz bym potrafił, ale wiedziałem.
No to słuchaj, jest okazja, żeby sprawdzić. No to sprawdźmy. Co mi zagrasz? Może lot trzmiela?
Czy, czy to jest ustnik? Czy to jest ustnik? <laughs>
Słuchaj, ustnik jest wyczyszczony, wysterylizowany nawet, także absolutnie spokojnie.
Jasne. Spróbuję, może tak, spróbuję wydobyć z tego instrumentu jakieś dźwięki, ponieważ faktycznie gra, uczyłem się kiedyś grać bardzo, bardzo dawno temu, ale
Ale jeżeli byś zagrał lot trzmiela, to po prostu będę miał dla ciebie coś naprawdę niezwykłego.
to.
Nie wiem, czy wiecie, co to jest lot trzmiela, takie...
E, e,
No może nie najlepiej mi wyszło.
słuchaj, to ja może mam propozycję, ja spróbuję zagrać chociaż pół gamy, bo to nie jest takie proste zagrać, szczególnie duży.
Nie, nie, no oczywiście, no.
Spróbuj. Chcesz?
No tak, ale po średniej szkole muzycznej, czy tam po jakiej jesteś podstawowej, tak?
Nie, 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 podstawowa. Podstawowa.
No to wiesz, no to też parę lat nauki.
Widzę, że panowie podziwiają.
Słuchaj, ja też, też podziwiam, bo no naprawdę to było warto usłyszeć, jak <laughs> Janusz Kulig gra.
Ale przy gamie, przy gamie C-dur, bo to było C-dur, to wiesz, to bez krzyżyków, bez bemolów, to...
Tak. Żaden problem.
Tak, tak.
Ale problem.
Słuchaj, no to wiesz, musisz wziąć na niego poprawkę, tam próbuję się popisać, wiesz.
Profesjonalista.
Nie, bo taką samą gamę umie grać.
Próbuję, próbuję zaistnieć.
To dobrze, to niech zagra na tym instrumencie.
Próbuję zaistnieć. To jest niemożliwe, bo jak wiesz, tutaj nie ma ton, tonów, tonów harmonicznych.
Bez gamy.
Natomiast teraz, żeby yy, nie ten.
Poleciał. Pewność siebie.
Słuchajcie, teraz nadszedł moment kulminacji. Jak myślisz, co ja powinienem zrobić, żeby w tym programie móc się naprawdę z tobą zmierzyć?
Wiesz, myślę, że widziałem tutaj takie urządzenie, tor wyścigowy.
Tak jest. I właśnie teraz poproszę o ten tor wyścigowy. I zobaczymy, kto? Kulig czy Jagielski?
Okej, okej.
Janusz czy Wojtek?
Stoi. Długo ćwiczyłeś?
<laughs> Słuchaj, pierwszy raz to widzę w tym momencie. Robimy tak.
Ja, ja, ja jadę tym... Mm, najlepiej dwoma naraz.
<laughs> To wtedy miałbyś rzeczywiście szansę wygrać. Proszę o podłączenie urządzenia.
<laughs> Przepraszam.
Słuchaj, ja naprawdę to rozumiem, że to tylko, tylko to.
Siadaj.
Dzięki.
Poczekaj, które jest... Mamy jakiś test? Przed każdymi zawodami odbywają się testy, więc...
Zaraz. Tak, no zobaczymy, czy to... Nie wiem, który jest który. To może najpierw ty. O, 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 już. Tylko nie wiem, czy tutaj dobrze jest wsadzony ten. O.
Ups!
A podobno lubisz śliskie nawierzchnie.
Ona wbrew pozorom wcale... No ty...
Mm, no dobrze, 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 dobrze. O, mm, podobno lubię śliskie nawierzchnie. No, słuchajcie, czy widać zawodowstwo? No nie, nie, dobra. Słuchaj, to ustawmy się tutaj na tej, powiedzmy przy tym.
Okej. Ile okrążeń?
No tak. No, załóżmy trzy okrążenia.
Dobra. Kto...
Jedziemy?
Trzy.
Cztery.
Ry.
No ja może jeżdżę trochę bardziej zachowawczo. Uwaga, uwaga, akcja.
Czek, czek, czekam.
Yy, nie, nie, no coś tu są.
Czekam.
Dobra, jedziemy. O, o, o.
No moim...
Widziałeś poślizg? Widziałeś?
<laughs> Widziałem.
Popatrz.
No moim zdaniem teraz znalazłem się w sytuacji, w której później mógłbyś mnie podać, że nielegalnie tutaj na tor wróciłem, więc...
A.
Słuchaj, no bardzo ci dziękuję, ale jak się, od razu jak się rozbawił, nie? <laughs> Bardzo ci dziękuję.
Dzięki.
Proszę pana.